No już nagrywa.
Kurde, nie wiem, czy cię nagra.
Kurczę. Policja.
No to nie, to nie, to jest lotnisko, a nie droga. O, źle.
No, lewej dobieg teraz.
Teraz hamuj.
Uważaj, uważaj. Stój, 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 stój.
No. Gdzie oni się wpieprzają? Daj niską grupę, bo dałeś wysoką grupę. Jedź niską grupą normalnie.
No.
O, troszkę za, za, za dużo, za duży ten, za dużo gazu.
Za oponę trochę zwrócisz. Nie możesz grupy przełączać. Przełączyłeś, teraz szóstkę włączyłeś.
Wszystkie.
Tak.
Tak? Wszystkie włączę?
Tak.
To ja przeredukuję na pięć.
Ajejku, jejku. Ale wolniej, chłopie, bo mnie to wyrzuci zaraz z tej kabiny.
Ja się wolę, kurwa, zapiąć z wami. Poprzedni wariaci teraz.
No, już dzwonią ze skargą.